Cześć, witajcie na kanale Agro Sędziny. Dzisiaj dalsza część przeglądu ciągnika Massey Ferguson. Silnik mamy już zrobiony, no i zabieramy się za przednią oś. Oczywiście oleju dzisiaj nie będziemy wymieniać, no bo tak już wcześniej mówiłem, mamy wyciek, trzeba to usunąć, ale pokażemy Wam, co należy zwrócić w takim przeglądzie jeszcze na przedniej oś. Nie tylko na samą wymianę oleju, ale co jeszcze trzeba tutaj dokładnie przejrzeć, zobaczyć, sprawdzić, żeby być zadowolonym z działania tej osi. Także pierwsze co to wiadomo, żebyśmy się cieszyli z działania przedniej osi długo, to jest ściągamy obciążniki. Jak pracujemy ciągnikiem, gdzie nie potrzebujemy tych obciążników, zawsze je demontujemy. Niepotrzebnie jakieś tam około 500 kg wozimy, oś wtedy wiadomo szybciej się zużywa, jak wozimy taki ciężar. Także my zawsze, tak teraz na przykład zimę będziemy transportować zboże, czy coś ściągamy do rozsiewu nawozu, czy do talerzówki ściągamy zawsze te obciążniki, żeby po prostu odciążyć oś, żeby tak szybko się nie zużywała. Następnym, co wykonujemy taką czynnością, to podnosimy oś, żeby minimalnie dotyka ziemi, także praktycznie idzie koła lekko obrócić i sprawdzamy tu w tym miejscu, czy nie ma luzów na przedniej osi. Ruszamy przód, tył całą osią i jak widzicie nie ma luzów. To jest bardzo ważne, żeby raz w roku kontrolować to, czyli podnosimy lekko oś i ruszamy przód, tył. Jeżeli są minimalne luzy, to albo to od razu naprawiamy, bądź co krótki czas jakiś kontrolujemy, żeby ta oś się nie wytrzaskała, bo jeżeli się ten luz zrobi bardzo duży, to niestety nie wystarczy wymienić potem same tutaj te tulejki mosiężne, tylko trzeba napawać czopy, dawać do toczenia. To są duże koszty, dużo pracy, także naprawdę jeżeli macie minimalne luzy, to zawczasu po prostu zniwelujcie to, wymieńcie same tylko tulejki, będzie dobrze. Kolejnym takim w przeglądzie ważnym elementem to jest podnosimy przód jeszcze wyżej. Teraz koła mamy już w powietrzu. No i sprawdzamy drążki kierownicze, czy nie mają luzu. No i też ruszamy kołami lewo, prawo. Oddzielnie prawym i lewym sprawdzamy, czy nigdzie na drążku nie ma luzu. Jest to tyle ważne, żeby przy takim luzie wiadomo, koła będą falować, szybciej zużywają się opony. No dobra, kolejnym etapem, tu jeżeli mamy, wiadomo, no smarowanie to swoją drogą, smarujemy smarowniki. My teraz akurat tego nie będziemy robić, no bo będziemy tak domontować to, więc niepotrzebnie tam. Przejdźmy może teraz do takiego kolejnego ważnego elementu. Wiecie, do wajda. Jest to wał napędowy przedniej osi, a dokładnie tu ten łącznik.
Niektórzy przerabiają ciągniki, montują tutaj jakieś przeguby kardana, krzyżaki, ponieważ zużywa im się tu ten frez, ten łącznik. To wszystko dzieje się dlatego, że tu na osi mamy luzy. Jeżeli na osi mamy luzy, dlatego tutaj po prostu ten łącznik szybko się zużywa, wyczaskuje się, potem ludzie kombinują, przerabiają, a najprostszym sposobem jest po prostu usunąć luz na tej osi. I bardzo ważne też raz, dwa razy w roku, zależy kto ile pracuje. Za chwilę podejdziemy z drugiej strony, tam jest smarownik. To też tutaj należy przesmarować, czyli ściągamy tą pokrywę. No, oczywiście od dołu tam jest dojście, powinno się dojść, ale nie zawsze tak ten smarownik się ustawi, więc my najlepiej odkręcamy tutaj sobie 4 śruby, luzujemy tu tę osłonę i dochodzimy do smarownika. Kolejną taką ważną czynnością w takim przeglądzie jest sprawdzenie łożyska podporowego. Mało kto wie nawet, że w ciągnikach takie łożysko występuje. No dobrze jest to skontrolować, bo jak dawno tego ktoś nie robił, to już czasami może nie być <laughs> kulek łożyskowych, przepraszam, kulek. No jeżeli nie mamy tej podpory, to wtedy też szybciej zużywa nam się ten łącznik. Także bardzo ważne to jest kontrolowanie tutaj podpory. I teraz zobaczcie, ja lekko będę ruszał. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale to łożysko już kiedyś było wymieniane, a teraz ma luz w tych osłonach, także coś tu się też już... O, teraz może lepiej. Widzicie, jak one pracuje? Czyli też ma za duży luz. To trzeba będzie to rozebrać i skontrolować. No i kolejnym takim, jeszcze tu jest, nie wiem, czy będzie widać, z tyłu też jest tu łącznik. Tam akurat nie wiem, dlaczego nie ma smarownika, ale no my go zdemontujemy i też przesuniemy i przesmarujemy, żeby po prostu tam był tawot, wtedy to też dłużej będzie pracowało, cieszyło się bezawaryjnością. Kolejną taką ważną czynnością, którą jest, to jest sprawdzenie luzu na zwrotnicy. I teraz tak, ten luz powinien wynosić od 0,1 do 0,2 mm. Powinno się zbadać przyrządem, no ale zawsze można pierwsze co to wkładamy breszkę. I zobaczcie, bez żadnego przyrządu widać, że ten luz jest na pewno za duży. Widzicie, jak to się całe podnosi góra-dół, czyli też trzeba to zlikwidować, ponieważ jak jest taki luz, no to to wszystko się za szybko wybija. No i niepotrzebnie zużywają się opony też po jeździe w czasie podróży, transporcie po drogach, szosach i tego sprawach. Tutaj jak widzieliście, z lewej strony ten luz jest dosyć duży, nawet widoczny na oko. Teraz zrobimy z prawej strony. Wkładamy breszkę. No tutaj może jakoś minimalnie jest, ale na pewno jest to dużo lepiej jak z tamtej strony.
Ostatnim elementem w dzisiejszym przeglądzie jest jeszcze serwis tylnej osi. Mało kto też o tym wie. Pamiętajcie, w tylnych osiach zawsze tutaj też są smarowniki do smarowania łożysk stożkowych, tutaj wychodzących. Normalnie w tym ciągniku powinna tu być wkręcona taka zaślepka, którą się wykręca i wtedy dopiero montuje się smarownik. Nie wiem dlaczego, no to już jak kupiliśmy ciągnik, były smarowniki wkręcone. Także tak już zostawiliśmy. Zakładamy smarownicę. Pamiętamy zawsze, by smarownik wyczyścić, żeby tam nie szedł brud. No i wtedy jedno, o, trochę wychodzi na boki. Dwa, trzy tąpnięcia, nie więcej, z lewej i z prawej strony w taki smarownik. Nie możemy więcej jak 2-3, ponieważ jak za dużo tam smaru tawotów wbijemy, to może nam uszkodzić pierścień uszczelniający i wtedy też niepotrzebne, tylko narobimy więcej bałaganu jak tego pożytku. No i teraz przechodzimy jeszcze na drugą stronę. O, tutaj lepiej trzymie ten smarownik. Dwa razy. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd ciągnika taki okresowy Massey Ferguson. Także dziękujemy, łapka do góry, trzymajcie się, hej.